Płyniemy sobie na jeziorze.
Pada deszcz.
Pada deszcz, jest bardzo,
Pada deszcz, burza miała być, wszystko pada.
bardzo zimno.
Dalszy ciąg spływu, jedziemy teraz ostro do ataku. Jest dobrze, pamiętajcie. Nie patrzcie na pogodę, bo pogoda zmienną jest. Atakujemy. <laughs> Tak, to ja. Yes, I am.
Un, deux, trois, c'est parti!
Kiedy mama będzie zazdrościła, że mam fioletowy kajak.
Mm.
Tak, jeden się udał, a drugi?
Też się uda. Ale tak na styku, mi prawie głowę tak urwało.
A kurde, głowę sobie obtarłem. Jak masz dużą głowę, to może być problem. Wow, kurde, sobie czaszkę obtarłem. Szkolimy dzisiaj adeptów sztuk walki. Tu jest Tomek, który będzie zastępował tatę, jak nie będzie miał siły wiosłować. Jak go połamie całkiem. Jesteśmy na przygodzie kajakowej. Sprawdzimy, czy da radę, czy dwunastolatek da radę zawieźć ojca, który waży sto kilo do domu. Trzymajcie kciuki.
Płyniemy sobie na jeziorze.
Pada deszcz.
Pada deszcz, jest bardzo,
Pada deszcz, burza miała być, wszystko pada.
bardzo zimno.
No to będzie jezioro, które ma dwadzieścia metrów głębokości. Chyba dużo, co?
Ile?
Ile? Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
J-Lo. Uwaga.
O, tego się nie spodziewałem. Myślałem, że przepłyniemy ładnie.
Męska piosenka!
I trzecie jezioro.
Ważki! Easy.
No easy ty. No ja tak gorzej.
Brudnego gniata. Udało się?
Chyba głowa mi urosła, że nie mogę się przy...
Jesteś mądry. Nie pomagasz.
Zaczynamy kolejne czwarte jezioro. I kończymy czwarte jezioro.
Ahoj przygodo, ahoj przygodo. Dalszy ciąg spływu, jedziemy teraz ostro. Pada deszcz, ale nie jesteśmy z cukru przecież, tak? Do ataku.
Ej, założysz mi kaptur?
<laughs> Kapturkowcem? Jesteś tym? Kamperkowcem? <laughs> Nie ma kaptura, no załóż tego.
No nie mogę.
Uważaj, prostuj teraz, prostuj Jacek. Jacek, prostuj, kurde, Jacek, kurde, co tu jest grane teraz?
Nie.
Jacuś, dawaj!
Ej, patrz jak ładnie to wygląda.
Jak tu ładnie, zobacz.
Ja ci patrz jak ładnie. Ja nie mogę.
Bałem się, że będzie padało, ale jest dobrze. Były obawy, że będzie padać, ale jest dobrze, nie pada.
W ogóle.
Po każdym deszczu przychodzi słońce, więc nie poddajcie się.
Kurde. A ja wjechałem w kaskę.
Lecimy dalej. To, że Tomek nie umie pływać kajakiem, to już jest inna kwestia, ale lajkujcie, subskrybujcie. Szedłem do góry. Tutaj widzisz, patrz, teraz będzie widać.
Ale gigantyczny.
Tomek, patrz tu. Widzisz tą?
No.
Czy z drugiej strony to jest od środka.
Ale gigantyczny. Wow! Hi, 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 ho.
Y.
Chyba się nie uda.
Dobra.
Y. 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 O, jak huśtawką.
Jedna tak, druga tak. Trzymaj to.
Co?
Ale to pewnie prowadzi na...
Raz, dwa, trzy, cztery.